Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję zestawu 75348 Mandalorian Fang Fighter vs. TIE Interceptor. Na pudełku klasycznie mamy logo LEGO Star Wars, wszystkie informacje oraz tutaj też jest grafika do zestawów z Mando. Są oczywiście przedstawione nasze dwa myśliwce oraz tutaj są też przedstawione wszystkie figurki. Z drugiej strony pudełka mamy oczywiście klasycznie funkcje bawialne, ich tutaj strasznie dużo nie jest, oraz pokazany zestaw z innej perspektywy. Zawartość pudełka to 8 woreczków oraz dwie instrukcje. W jednej mamy instrukcję do tego oto Fang Fightera, a w drugiej do TIE Interceptora. Nawet są oznaczone woreczki, no i tutaj jest trochę dziwne, ponieważ tak jak mówię, dostajemy 8 woreczków. A tutaj mamy informację o 7, więc trochę dziwny zbieg okoliczności, trochę dziwna sytuacja. Instrukcja numer 1 dotyczy budowy Fang Fightera. Jak widzicie, dostałem bardzo fajną, pogniecioną. Pokazane są też tutaj zestawy z Mando, które są aktualnie dostępne w ofercie. Instrukcja numer 2 to budowa Interceptora. Niestety na tylnej okładce brakuje naszego bohatera, ale za to dostajemy go w jedynce. Omawianie naszego zestawu zaczniemy od minifigurek. Pierwsza z nich to taki oto czarny imperialny astromech. No i co tu dużo mówić, w sumie astromech jak astromech, dostawaliśmy już kilka takich czarnych wariantów, ale w sumie był ostatni dawno, więc fajnie, że dostajemy jakiś remake. Szkoda, że nie ma on nadruków na plecach, tak jak ostatnie wersje R2-D2, ale poza tym ma on tam trochę szczegółów, jak na takiego droida, i jest całkiem spoko wykonany. Jedyne, do czego się przyczepię, to to, że w sumie nie wiem, skąd on tu jest, bo w sumie w żadnej scenie go chyba nie widziałem. Następna minifigurka to pilotka myśliwca TIE. Jest to taka sama minifigurka jak w bombowcu TIE, czyli ta nowa wersja pilotów, tylko że tutaj jest jedna różnica, czyli główka, ponieważ tak jak wspomniałem, w tym wypadku jest to pilotka. Jako broń dostaje ona taki zwykły krótki blaster, tu nie ma żadnego zdziwienia. Tors jest akurat fajnie zrobiony oraz nóżki, ponieważ tak jak wspomniałem, jest to nowy design do 2022 mieliśmy jeszcze ten starszy, a tutaj już dostajemy nowy. No i jest on dobrze zrobiony, według mnie nawet lepiej wzorowany, fajna jest jakby zbroja zwykłego szturmowca na plecach, z tyłu oczywiście te aparaty tlenowe, pas, no i hełm też różni się od tych starszych wersji nadrukami. No i w sumie też według mnie jest to zmiana na lepsze i fajnie ogólnie ta minifigurka się prezentuje i to, co by ją uzupełniło, to nadruki na rączkach.
Tutaj macie jeszcze rzut oka na jej twarz. Następna minifigurka to dowódca floty Mandalorian. W sumie nie wiem, czy ma ona jakieś imię, tak przynajmniej było ogólnie wszędzie pisana jego nazwa. Zawsze jest to spoko minifigurka, kolejny Mandalorian. Do kolekcji jako broń dostaje on taki pistolet, który już często Mandalorianie w LEGO dostają, oraz detonator termiczny do drugiej ręki. Jako jeszcze akcesorium ma plecak w takim samym kolorze jak Din Djarin, do którego za chwilę przejdziemy. Czyli też w sumie jest to dosyć zwykły plecak. Nadruki na torsie oraz nóżkach bardzo fajnie się prezentują. Są one, znaczy na ten tors jest nałożona zbroja właśnie w takim fajnym srebrnym odcieniu, z takiego jakby beskaru i po prostu fajnie się to prezentuje. To samo jest oczywiście na hełmie i na nóżkach. Poza tym ten nadruk na hełmie jest wykonany na całym niebieskim hełmie, tak jak u tej starszej wersji Bo-Katan, ponieważ w sierpniu oczywiście dostajemy nową. Nasza minifigurka ma oczywiście nadrukowaną twarz, w przeciwieństwie do kilku innych starszych figurek Mandalorianów. No i w sumie spoko, dla mnie aż takie te twarze są za bardzo uśmiechnięte, ale fajnie, że dostajemy jeszcze w komplecie do tej minifigurki jego włosy. Następna z naszych minifigurek to Mandalorianin Din Djarin, dobrze znany główny bohater serialu. Jako broń dostaje nowy element Darksabera, jeśli mam być szczery, jest to lepsze od poprzedniej wersji, ale dalej po prostu jeszcze daleko temu Darksaberowi do prawdziwego Darksabera.
Maybe the Darksaber belongs in someone else's hands. It belongs to me.
Tak jak wspomniałem wcześniej przy poprzedniej figurce, mam taki oto ciemny jetpack. Szkoda trochę, że jest w takim odcieniu, bo nie pasuje trochę do reszty zbroi. Ma on przede wszystkim nowy hełm, jest to w sumie jedyny unikatowy element dla tej figurki, znaczy dla tej nowej wersji, bo w sumie ten hełm będzie też w innym zestawie, tym pająku z Bo-Katan oraz w Microfightersie. Tak czy jak na razie jest to unikatowy element. Poza tym ma on też bardzo ładne nadruki na torsie oraz nóżkach, ale to już po prostu znamy ze starszych figurek Mandalorianina, ze starszych zestawów. Tak czy siak robi to nadal wrażenie. Brakuje mi w tej całej minifigurce jakiejś pelerynki, ponieważ nasz Din Djarin właśnie nosił pelerynkę oraz jetpack, a w LEGO dostajemy albo pelerynkę, albo jetpack. Nigdy to i to, więc to jest trochę dziwne. No i ewentualnie jakiegoś pistoletu, no ale to możemy sobie wziąć od pilota TIE, ponieważ dostaje on zapasowy, albo raczej ona.
Warto też wspomnieć, że Din ma nadrukowaną główkę, ona już też się pojawiała w starszych zestawach, ale jest to moja pierwsza w kolekcji, no i w sumie spoko, że ją tutaj dali. Brakuje mi trochę jakiegoś elementu włosów. Na pierwszy ogień idzie nasz mandaloriański Fang Fighter. Dostaliśmy już statek o podobnych kształtach. W LEGO był to statek Bo-Katan, również mandaloriański, tylko tam to był bardziej taki prom, wiecie, wieloosobowy, a tutaj jest to myśliwiec. Ten prom też miał swoją wcześniejszą wersję z prewistą, tak czy siak wróćmy już do naszego statku. Jest on oczywiście mniejszy, bo tak jak wspomniałem, jest to myśliwiec. Niestety jest on zbudowany trochę w formie takiego placka. Mi to daje klimat, jak ja budowałem za dziecka, to właśnie budowałem takie plackowate, długie, takie rozległe jakby statki. Na potrzeby filmu stworzyłem taką prowizoryczną podstawkę, żebyście mogli zobaczyć statek z innej perspektywy. Tutaj rzut oka na jego trzy silniki oraz ogólnie jak to wygląda od tyłu. Od boku, z takich ważniejszych rzeczy mamy tutaj działka, a tak od przodu z zamkniętą kabiną, a tak z otwartą. No i został nam jeszcze dół, z ważniejszych rzeczy mamy tutaj działka. Miałem kończyć omawianie tego statku, ale nie byłbym sobą, gdybym nie porównał tego do innej wersji, czyli do tej wersji promu, o której wcześniej mówiłem. Jeśli chodzi o rozmiar, to różnica naprawdę nie jest taka wielka. Z jednej strony spoko, bo model, który tu dostajemy, nie jest taki mały, a z drugiej strony słabo, bo jednak ten prom powinien być zrobiony trochę większy. Przynajmniej wiadomo, nie będzie trzymał skali figurkowej, ale jednak powinien być proporcjonalnie do tego większy. Szkoda, że ten myśliwiec też nie może się tak obracać, tak jak ta większa wersja. Po około 20 latach, jeśli dobrze pamiętam, w końcu dostajemy pełnoprawną remake TIE Interceptora. Oczywiście był ten najwyższego porządku, tego Majora Vonrega, ale tego nie liczymy, chodzi mi oczywiście o imperialny. No i cóż, według mnie wyszedł on bardzo dobrze, jest to, tak jak mówię, statek imperialny, więc omówmy go po kolei, kawałek po kawałku. Od boku wygląda to tak, mamy tutaj bardzo ładnie zrobione to skrzydło rozkładające się jakby na dwa elementy charakterystyczne dla tego statku. To wszystko jest ładnie wykończone, jest na tym trochę studów, ale akurat to lepiej nawet wygląda, gdyby w ogóle ich nie było. Po prostu uzupełnia to wygląd statku. Te skrzydła kończą się takimi małymi działkami.
Góra to właz, który możemy otworzyć i oczywiście umieścić tu naszą pilotkę. Tył to charakterystyczny widok dla myśliwców TIE, nie ma tutaj nic za bardzo zaskakującego. Przód to charakterystyczna dla myśliwców TIE szyba, którą też możemy otworzyć. Nie ma to za bardzo sensu, ale przynajmniej możemy tam wsadzić figurkę i to trochę to ułatwia. Możemy jeszcze zwrócić uwagę na bardzo solidne mocowanie skrzydeł. Tu widzicie jeszcze skrzydła od środka, jak one są pomontowane. Nawet tutaj od środka dobrze wygląda to czarne wykończenie. Podsumowując, według mnie zestaw jest na razie jednym z lepszych, które dostaliśmy w tym roku. Dwie konstrukcje są zrobione całkiem dobrze, jedna trochę lepiej, druga trochę mniej. Dostajemy też świetne minifigurki, w tym jedną i droida unikatową. No i w sumie tak naprawdę tyle. Dobry zestaw, można go już dorwać w dosyć tańszej cenie. No i w sumie jakichś większych minusów tutaj nie widzę, ewentualnie konstrukcja tego fanga, no ale to może tylko ja się go czepiam, dla mnie jest on po prostu taki za bardzo plackowaty, trochę dziwnie to brzmi, ale za bardzo taki, wiecie, po prostu bez jakichś większych wypukłych elementów. Tak czy siak napiszcie, co wy uważacie o zestawie, którą konstrukcję wolicie, która figurka najbardziej wam się podoba. A ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.